A jak się mówi do tego konia, żeby w ogóle ruszył?
Po prostu trzeba łydki przyłożyć, proszę pana, i ruszamy.
Ruszamy?
Jedziemy, tak. No, przykładamy łydki, jazda.
Bardzo dziwne uczucie.
Jak się panu jedzie? Tak?
Ładnie, ale się boję, że spadnę.
No, wie pan, <laughs> trzeba kiedyś zaryzykować. Ja niech się pan trzyma, żeby nie było kompromitacji.
Staram się.
<laughs>
Konia podobno trzeba kochać.
Trzeba, proszę pana.
On to wyczuwa?
Ja to wyczuwam, proszę pana, bo jakoś mi z tym koniem...
Ale koń czy wyczuwa?
Koń tak. Koń ma instynkt i on rozumie, że się go lubi i szanuje.
One są chyba bardzo dobrze nauczone, bo my jedziemy w równej odległości. Ja nie mam na niego wpływu żadnego.
Proszę pana, to dobrze wytresowane konie. Ujeżdżone konie.
Ja słyszałem, że jak pana zawodnicy mówili, że to są lata pracy. Czy panu nie szkoda później takich koni sprzedawać?
Lata pracy. Szkoda bardzo, wie pan, ale z czegoś trzeba żyć.
Ile pana kosztuje utrzymanie tej stadniny, tego stada w ciągu roku?
No proszę pana, to jest tajemnica służbowa, ale mogę panu powiedzieć, że minister rolnictwa daje nam na utrzymanie ogiera 14 milionów i to nie bardzo wystarcza, gdyby nie sprzedaż eksportowa.
Ale ponieważ są dziesiątki tysięcy marek później, to chyba się zwraca.
Zwraca się z nawiązką, ponieważ od lat przynosimy zysk jako firma.
Właśnie, a czy te pieniądze później trafiają do państwa kasy, czy też do państwa?
Częściowo niestety do naszej tylko, a reszta, bo jesteśmy majątkiem państwowym. Właściciel zabiera pieniądze.
Ja nie wierzyłem w to, że jazda konna może być tak męcząca. Trzeba być cały czas spiętym.
No proszę pana, niedobry jeździec jest rozluźniony, prawda? Ma zaufanie do swojego rumaka.
To nie zrzuca?
Wiesz, rzuca niestety czasami nawet mimo zaufania, jak się do niego ma.
Panie dyrektorze, ja panu bardzo, może zatrzymajmy, ja jestem bardzo, bardzo panu zobowiązany za to, że pan zaryzykował posadzenie mnie na tego typu ogiera.
Dobrze. No sam miałem obawy, wie pan, czym to się skończy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.